Nowy rap rapu 1 listopada było, zaczynał się listopad, bo 1 listopada był Dzień Wszystkich Świętych, 2 listopada był dzień, tak, dzień zaduszny, był dzień zaduszny, będę rapował tak, byliśmy na cmentarzach, byliśmy na cmentarzach, tak, byliśmy na cmentarzach, zapaliliśmy świeczki, tak, zapaliliśmy świeczki, to nasza pamięć, o tym będę tak rapował, tak było, będzie. To nowa nuta i zaczynał się tak 1 listopada, sobota, mieliśmy drugi dzień listopada, niedziela, 3 listopada, poniedziałek i 4 listopada, wtorek, zawsze o tym rapuję, siema, jest listopad, jest nowa nuta, rapuję, od zawsze to na numerach, zawsze rapował naszej rodziny, i tak będę rapował, tak naszej rodzinie będę rapował i rodzicom będę rapował, będzie hip-hop, będzie rap, o tym rap naszy będę, zawsze będę flow, tu będę składał rap, dla naszej rodziny będę składał rap, będzie o tym wszystkim, rapuję ten numer, zawsze był dobry numer, na bitach zawsze się nawija i rapuję ciągle na numerach, rapuję ciągle na numerach, hip-hop zawsze rapuję, będzie nowa nuta i będę tworzył rap, będę rapował dla rodziców, rap będzie zawsze, oto nowa nuta, gdy rapuję tutaj, gdy hip-hopem ciągle na numerach zawsze, były numery, będzie hip-hop, będzie flow, od zawsze na numerach, gdy rapuję ciągle na numerach, się ma rymy, od zawsze dobry rap, od zawsze będzie hip-hop, tutaj się rapuje, od zawsze jest na naszym bicie, zawsze były dobre numery, gdy rapuję ciągle na numerach, zawsze były, oto nowe numery, gdy rapuję, rapuję ten numer, rapuję ciągle na numerach, zawsze będzie, oto flow znowu, no to gdy rapuję, tutaj jest nowe numery na bitach, zawsze będzie na numerach, siema, to rapuję ciągle na numerach, zawsze były hip-hopowe wersje, hip-hopowe teksty na numerach, będzie składany wersja z listopad, to jest ten tydzień listopada, drugi tydzień będzie listopada i będzie tak, trzeci tydzień listopada, czwarty tydzień listopada, zawsze będę o tym rapuję, nowe nutę składam, będę na siema rapuję, dobry numer na bitach, zawsze na nawijkach, zawsze będzie flow, tutaj siema jest listopad, listopad jutro będzie, tak 5 listopada, środa i nowa nuta, gdy rapuję, to więcej rapu będzie na numerach, siema, rapuję ciągle na numerach, słychać ciągle rap, hip-hopowe wersje na numerach, zawsze będzie nowa nuta, gdy rapuję to wiele dobrego rapu na bitach, zawsze będzie nasza muza, gdy rapuję ciągle na numerach, słychać ciągle, rapuję ten numer, zawsze będzie oto flow, znowu nuta, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze będzie wiele dobrego rapu, to rapuję, dobry rapu zawsze na bitach jest. Jest listopad 2025 rok i będzie wiele dobrego rapu serca, rapuję tak numery, zawsze rapuję, jest 15:43 godziny, pierwszej to było, drugiej godziny, trzeciej godziny było, zawsze będzie trzeciej, czwartej godziny, piątej, siema, hip-hop gra piątej, tak szóstej godziny, szóstej i siódmej godziny, ósmej, dziewiątej, dziewiątej godziny, dziesiątej, jedenastej po południu i dwunastej, jedenastej godziny, dwunastej, trzynastej. Gra hip-hop autentyczny, rap hip-hopowy, wersja taka piękna rzeka, jak piękne nuty, flow zawsze na numerach, gdy rapuję, od zawsze na numerach będzie hip-hop, będzie flow na naszym rapie, dobry numer. Składam, rapuję, będę tak rapował tak, naszemu kochanym Bogu zawsze tak rapował różaniec i modlitwa. Tak będę składał nasz rap naszemu kochanemu Bogu, różaniec.
I modlitwa to nasza rozmowa, to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym będzie rap. Będzie rapuję po te numery, na zawsze będę rapował naszym kochanym Bogu, tak zawsze będę rapował różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym to tworzę rap, o tym tworzę rap, będzie rapował więcej rap godziny to pierwsze, drugie, trzecie, czwarty, na godziny piąte, godziny szóste, godziny siódme, ósme, godziny dziewiąte, też godziny dziesiąte, 11, 12, tak 13, 14, 15, 15 godziny i 40 minut, 15 i 16, 17, zawsze będę godzina 18. Wszystkie numery hip-hop tutaj gra jest tu.